Dobra, let's go. Let's go. Tak właśnie się obudziłem. <laughs> Lol. No, pospałem sobie w śniegu. A dom to nie jest mój dom. Chociaż bardzo jest ładny, ale dom mam w strategicznym miejscu i wam pokażę. O, mam gości. W strategicznym miejscu, gdzie wszędzie jest blisko, wcale nie na końcu mapy, przy morzu, nie, nie. To niby można zniszczyć, ale jestem upośledzony i nie umiem. Nie wiem, jakiś mam... Tak jak jest jaka gitara powietrzna, że się niby udaje, że gra, to ja mam taką siekierę. Zasadniczo. <laughs> Po co tu byłem? Trochę nie wiem. Mieszkam tam, pokazałbym wam, gdybym miał wolny palec do przewijania G P S-a, ale <laughs> niestety nie umiem. Więc... Yy... Chyba przyszedłem tutaj, bo miałem sam od siebie questa, questa for łopata, żeby wygrzebać ciała. Takie kiszone mięso jakby, nie wiem, to jedzą chyba jakiegoś śledzia w Szwecji, nie wiem. No niemniej łopatę musiałem mieć i muszę dalej i chyba jej szukam. Bo nie wiem, po co tu przylazłem, bo w tym fioletowym byłem... A, wiem, wszystko już wiem. Byłem w jednym fioletowym, teraz idę do drugiego fioletowego. No i tak. Ja tak się idzie, no. Miałem wypadek i mi kości wyszły na wierzch, a teraz mięśnie mam w środku, no i tak. No ale żyję. Idziemy tam, w stronę wielkiej plażowej kuli. Chyba. Pewno to jakieś iglo, plastikowe iglo. Nikt nie wie, co to jest. W ogóle czy ja umieram? Nie. Pojedzony jestem, popity. Wziąłem nawet dwie papity. <laughs> Leki mam, wszystko mam. Bogactwo. Klęska urodzaju. Muszę pomyśleć, trochę może z wami na głos, co ja w ogóle... Po co ja? Aha, bo chałupę sobie postawiłem, w miarę było ok i poszedłem te punkty poogarniać. Jednego typa tam, nie, nie, nie spoilerując, powiedzmy, znalazłem. Znaczy, spoilerując zasadniczo, bo znalazłem. Ech, potem poszedłem do tych innych, ale trzeba było do jednego łopatę, potem po drodze też łopata, no i... No i tak jak można by się domyślać, idę po łopatę na plażę, bo... Tak. Tam coś było u góry, idę zobaczyć co. To na pewno przyjaźni, przyjaźni tubylcy. Któżby inny, inen, któżby inen. A, jestem Spidermanem, skalnym.
No iglo. Mówiłem, że iglo. Tylko że plastikowe. O, to było w jedynce takie coś. W The Forestie jedynce. Siema. No fajne, tylko po co to komu? Dawaj linę, złodzieju. Liście. Też na L liście, ale to nie o to chodzi. Nie, nie, nie dość, że złodziej, to głupi. Nie rozumiem. Dobra. A kto tu szedł? O, może jest Spiderman skalny. <laughs> Tup, tup. Przydałby się rower, mówiłem bratu ostatnio. Ile tak można chodzić na nogach? Może to będzie iglo z rowerem. To by było tak dość typowe. O, mięso. Kind of. Przedawkowo parówki. Nie wiem, czy to są patyki, czy jakieś skrzynki. Nie chcę się chodzić, nie mam rowera. Dobra, idę. No i idę. I idę. Ciągle idę, znalazłem linę. Wiadro by się przydało, ale nie można go wziąć. Można go brać na głowę i udawać, że mnie tu nie ma na tej wyspie. No dobra, go. Znalazłem kapustę. Kind of. No, płyniemy. Jest mi zimno i mokro. Tak jakbym był w wodzie na śniegu, idioci. Kurs chowania tej, nie mikrofalówki, krótkofalówki. Płyń! Pływaku. Czemu ja umarłem? To do rekin? Ja nie, nie umarłem, tylko... Nagle zrobił jakiś kung fu pływając. Nie wiem, może tego nauczyli.
Ciś, ciś malina. Przyprawie. Iglo nawodne. Plastikowe. Oto ono. No, wybuch, wybuchnie. Jak w C S-ie. Co to? O, fajnie. O, El Rekino! Jesus! No, co ty masz za problem? Fajnie, mam ponton. Nie śpij na robocie, chłopie. Dobra. Śpij. Wyglądasz kiepsko.